I mean this one.
W ogóle jakbym umarł, to chciałbym przejść reinkarnacji, kurwa, w żółwia, bo niektóre żółwie żyją w chuj długo, nie? I ja bym był takim, kurwa, chillowym żółwiem, bym sobie chodził, coś tam, kurwa, jadł, coś tam widział, ludzie by do mnie przychodzili i mówili, ale kurwa stary żółw. I ja bym ich przeżywał. I to by było spoko. I no, to zajebiste.
That's what's up. twenty twenty-five. We are here. Open now. Remember this. What's up? Pow.
Mój chomik umarł, gdy miałem sześć lat. Coś tam było dalej. Gdy wyjechałem na kolonię, swoje smutki topiłem w kubeczkach herbaty.
W ogóle w Pepco sobie ogarnęłam taki dwupak staniku, taki, taki mam dwa dwadzieścia złotych. Ile? dwadzieścia. Nie, dwadzieścia. W sensie ja w ogóle nie noszę nigdy bezszwowych.
Sing with me. Legia to chuja, Lech mistrz Polski, nasza duma Wielkopolski.
We wish upon a star. Your dreams are not too far. I'm only here for your eyes only. Dance with the body, remember you're godly. Dance with the body, remember you're godly.
Kolejne mistrzostwo?
To ja będę, ja.
Ja to jest naprawdę nie do, nie do opisania przeżycie.
Jesteśmy teraz w kluczu.
No, ptaki latają kluczem.
Trafiliśmy w naszych wojażach do polskiej wioski pod Istambułem. E, nie mam gdzie spać. Zachodzi słońce. Nie mamy namiotu, ale mamy...
Dobrze, że mamy dużo Polaków dookoła.
E?
Który to rok?
Akurat pięć lat temu.
Pięć lat, okej, no właśnie, bo ten prezydentem musiał już być.
I to co? To jest Erdogan, jego żona, pan i Andrzej Duda, tak?
Tak. I Dudowa się wyłania.
Niesamowite.
I to, patrz, to wszystko ryżaków jest. To ryżaki.
Kapıya çekin gidin. Beni bırakıp gidin. Kilidi vurup ardımla.
Beautiful! Beautiful.
Yalnızlık kalsın bu da.
Right. Nice, man.
Beautiful.
Çok güzel.
And she's gone.
A i odkryłem jeszcze jedną ważną y, informację dla was, y, na pewno wnoszącą wiele do waszego życia. Mi się nie odkleja od palenia marihuany, tylko mi się odkleja, jak nie palę skuna. Bo jak jaram skuny, y, to jestem trochę normalniejszy. Jak nie palę teraz koło tygodnia, to dopiero kurwa mi się jaźnie wszystkie otwierają. Jest zajebiście jest.
Benim adım Aztek ama senin adın Aslan. Yes, Akamina Antana Nisama Anamikata benim mana life.
Nie palcie już nigdy narkotyków, nie bierzcie, pijcie wodę, chodźcie na siłownię, ograniczajcie pornografię.
Jacek Jaworek żyje. Śmierć Jacka Jaworka to spisek polskiej policji i Mossadu. Jacek Jaworek znajduje się obecnie za naszą wschodnią granicą.
Stary, lepiej to nagraj, bo oni nam nie uwierzą.
Jestem mega podekscytowany.
Co będzie? Tu będzie Iggy Pop. Patrzcie, jak blisko jesteśmy.
Mega blisko.
Dosłownie pod...
So mess up! I want you here!
Wszyscy właśnie zaczęli tutaj mówić, że o, ale instrumental mi się podoba. A ja to oglądałem jak patostream. Tam się wyjebał ze sceny.
E, widzę trochę takie w takim rybim oku. Ale to jest... Wiesz, jaki był fajny Iggy Pop na grzybach? Boże, siedziałam sobie na poziomie...
Bił ci się jego brzuch?
To, to na początku.
I teraz zbliżenie. I teraz powiedz coś mądrego.
Woda.
To jest mądre.
Ja pierdolę, przepraszam.
Pamiętajcie o corocznym badaniu profilaktycznym na choroby weneryczne.
I got to see you live for more. You said before. You wish I'd seen the saint you were before.
Wyobraź sobie, że ziomek spada. I trzeba go znaleźć. Wiesz, jakiś kurwa najgłębszy las się wpierdala i musisz go znaleźć.
Your skin's a flag that shines for us all. You said before. The brown that shines and lights your darkest thoughts.
Wypierdoli się.
Myszki małe, Boże. Patrzcie, jak się uszko Ani.
W języku romskim słowo tajsa oznacza zarówno wczoraj, jak i jutro.
To jest początek najpiękniejszego lata.
Kurwa, ten konsorcjum żydowsko-kondominium po prostu żydowsko-rosyjskie pod żydowskim zarządem powierniczym. Rosyjsko-niemieckie pod... No, no, wiemy o co chodzi, kurwa. I mnie to wkurwia. Bo naprawdę, no to jest niesamowite. Płacę bólę, kurwa, dwadzieścia sześć
Albo na się dzieje. Myślałam, że ona płakała i dlatego jest taka duża kałuża. Myślałam, że ta laska jakby płacze i że ona mówi, nie patrzcie na mnie tego, bo się bardzo źle czuję, a ona sikała po prostu. To był jej mocz.
To był jej mocz. To zawsze jest jej mocz.
Masz mnie na końcu języka, wszystkich twoich słów dotykam i obracam sobie w palcach. Jestem we wszystkich twojego ruchu klatkach. Śpię między powiekami, widzę wszystko, co cię rani. Choć w lustrze tak rzadko nas przeglądasz.